Oczywiście jestem dumny i jest coś takiego, że chyba było naturalną rzeczą, że on będzie grał w siatkówkę. Jest bardzo ambitny i często staram się mu tłumaczyć, że jeżeli chodzi o pozycję rozgrywającego, to droga jest długa i trudna. Natomiast ma niesamowicie dużo zapału i oczywiście jestem jego, myślę, najwierniejszym fanem razem z mamą. Ja myślę, że Oliwier Winiarski pracuje sam na siebie, tak? Oczywiście zawsze będę mu służył radą i jak tylko będę mógł, to też starał się rozwijać go. Natomiast faktycznie o tyle nazwisko czasami może przeszkadzać, że niestety wiąże się z tym, że porównują go do taty, a ja myślę, że to chyba dla żadnego młodego sportowca nie jest przyjemne. Z drugiej strony myślę, że też dużo pozytywów. Olek jest akurat osobą bardzo otwartą i myślę, że bardziej jest z tego dumny, niż mu to przeszkadza.